Cześć Julka, jak myślisz, co mam dzisiaj na ustach?
Choć coś czuję, że ten sam produkt co ja, czyli Cream Lip Stain.
A to nie bez powodu, ponieważ w tym roku obchodzimy 10. urodziny właśnie tej pomadki.
Przygotowałyśmy dla Was coś naprawdę specjalnego. Za moment przetestujemy ją na kilka nieoczywistych sposobów.
Także zaczynamy, a Was zapraszamy do oglądania.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
Dobra Julka, powiedz mi, co to jest i w jaki sposób my będziemy testować te pomadki?
Moja droga, przygotowaliśmy tutaj losy. Za nami są wstążki i właśnie do tych wstążek są przyczepione pomadki oraz informacja, gdzie mamy daną pomadkę zaaplikować.
No dobra, to nie Tak, no nie pozostaje mi nic innego i nawet powiem Ci więcej, że ja zaczynam.
Jesteś gotowa?
Także biorę tą za Tobą.
<laughs> Wiedziałam. Aż uzbroiłam się już po prostu w
Wiedziałaś, że się to stanie po prostu.
tarczę ochronną, ale nie zdążyłam.
No dobra. Ja mam tutaj brązową, metaliczną pomadkę. No i miejsce, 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 miejsce. I będzie to jako cień.
No, jestem bardzo ciekawa, jak to nałożysz.
Muszę Wam powiedzieć, że już miałam przyjemność aplikować te pomadki jako cienie do powiek i fantastycznie sprawdzają się właśnie jako baza.
No tak, bo jest to produkt zastygający, więc myślę, że bardzo fajnie też będzie ujednolicał i wygładzał strukturę powieki.
Jest on troszeczkę ciemny, także zobaczymy, jak będzie wyglądał na mojej powiece. I ja do tego będę używała syntetycznego pędzelka. Jest dosyć duży, ponieważ chcę go rozprowadzić po prostu po całej powiece ruchomej.
Słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby nakładać właśnie syntetycznym pędzelkiem, z tego względu, że takie kremowe formuły pędzel o włosiu naturalnym mogą po prostu zniszczyć, więc taki syntetyczny pędzelek po pierwsze będzie lepiej rozprowadzał tą formułę, ale też jednocześnie będzie się na pewno lepiej czyścił po takiej pomadce.
Dokładnie tak, bo my musimy pamiętać o tym, że to są produkty zastygające, co długotrwałe, co za tym idzie, mogą farbować po prostu włosie. No rozciera się to ogólnie w sekundę. Więc ja
Bardzo łatwo to zrobiłaś. Piękny ten kolor.
jestem zachwycona, bo jest to, można powiedzieć, idealny bazowy odcień.
A powiedz mi, zobacz, czy możemy stopniować ten efekt, czy mogłabyś troszeczkę go pogłębić?
Dobra. To nałożę sobie w zewnętrznym kąciku i okej, wzrasta mi nasycenie koloru.
I jednocześnie ten pigment się, zauważcie, nie wałkuje. Te warstwy idealnie się ze sobą stapiają.
Dobra, aplikuję jeszcze na dolną powiekę, no i Ty losuj.
Ok, to ja w tym czasie będę losowała tutaj swoją wstążkę. Dobra, myślę, że tą na razie najbliżej mnie.
Widzisz, Wiki, jednak można bez uszkodzenia koleżanki to wykonać.
Bardzo przepraszam i podziwiam.
Okej, otwieram. I co ja tutaj mam? O, słuchajcie, czarna. Jako liner.
Okej, stosowałaś już tak?
Powiem Ci, że akurat tej czerni nie. Miałam okazję stosować jako liner, ale inne odcienie.
Mhm.
Właśnie kiedy brakowało mi jakichś takich krzykliwych kolorów typu czerwień właśnie w formie linera na oko, to takie zastosowanie znalazłam dla pomadki, ale jestem bardzo ciekawa, bo bardzo ciężko jest znaleźć właśnie w formie pomadki intensywny pigment czerni, więc to myślę, że jest super opcja właśnie na wypróbowanie tego pigmentu. Ok, to teraz ja próbuję swojej techniki aplikacji, tak jak i Ty sobie nałożę odrobinę na dłoń.
I jakim pędzelkiem będziesz to aplikowała?
No właśnie, wiesz co, wybieram taki też syntetyczny, tak jak wspomniałyśmy wcześniej, skośny pędzelek, który na pewno mi da większą precyzję w nakładaniu tego produktu. Zacznę sobie blisko linii rzęs. Dosłownie takie dotknięcie, już pięknie przykleja ten pigment. Nie chcę zrobić też jakiejś bardzo grubej kreski. No, powiem Ci, że ta czerń jest naprawdę nasycona.
Daje mocny, wyraźny efekt, szczególnie teraz, kiedy... O, ale widzę też, że można ją zetrzeć bez problemu. Powiem Ci, że mówienie i malowanie kreski to nie jest najlepszy pomysł, bo zaraz pomadka może wylądować zupełnie w innym miejscu.
Spokojnie. Słuchaj, to teraz sobie zrobię po cichutku <laughs> tą końcóweczkę. Zobaczymy, jak ta końcówka będzie się nakładać. Delikatnie sobie skoryguję tutaj palcem. Zobaczcie, jeszcze przez chwilę można spokojnie sobie modyfikować ten kolor na powiece, więc jeżeli gdzieś tam coś Wam nie pójdzie, to dosłownie moment macie na to, żeby jeszcze coś poprawić. No bo tak jak Wiktoria mówiła, jest to formuła typowo zastygająca, właśnie długotrwała.
Ale kiedy chcemy, możemy ją po prostu bez problemu rozetrzeć.
No i zobacz, jak to wygląda.
Super.
Naprawdę, powiem Wam szczerze, jak liner.
Jest czarny, czarny, więc to jest ekstra.
Ekstra, bardzo mi się podoba. No tylko teraz muszę dopracować delikatnie ten efekt i powielić na drugim oku.
To co, Julka? Zatwierdzasz użycie pomadki jako kreskę, bo wygląda obłędnie.
No, powiem Ci, że wyszło to naprawdę super, nie musiałam się namęczyć i co też bardzo ważne, często z linerami jest tak, że jak nakładam jedną warstwę, później poprawiam, to ta poprzednia warstwa się ściera.
Mhm.
Tutaj nie było w ogóle takiej sytuacji, mogłam dokładać i dokładać ten kolor i naprawdę tak, w ogóle jest niewyczuwalna na skórze, także super, mega fajna opcja.
I nie utworzyły się takie warstwy nieprzyjemnie wyglądające. No to ekstra. To ja już się nie mogę doczekać kolejnego losu. Więc będzie to ten.
Złapałam?
Idealnie. <laughs>
Dobra, to gdzie będziemy nakładać ten produkt? Jako pomadkę, czyli dosyć tradycyjnie. My pomadki już mamy nałożone, także myślę, że oddamy to zadanie Kindze, która przy okazji opowie Wam o tipie, jak przedłużyć trwałość właśnie pomadek.
Aby matowe pomadki utrzymywały się dłużej i wyglądały spektakularnie, bardzo istotna jest pielęgnacja i przygotowanie ust. Po pierwsze peeling, na przykład cukrowy. Cukrowy peeling nie tylko złuszcza naskórek, ale przyspiesza też jego regenerację. Działa jak opatrunek. Następnym krokiem jest regenerujący balsam do ust. Chroni i nawilża. Przed aplikacją pomadki i konturówki w kolorze warto jest ujednolicić kolor skóry wokół ust. Przypudrować i nałożyć bezbarwną konturówkę, która blokuje mikrolinię. Jest stworzona z wosków o wysokiej temperaturze topnienia i z silikonów. Dzięki temu pomadka nie wypłynie poza kontur ust.
Słuchajcie, odcień, który miała na ustach Kinga, to jest numer 1 i to jest przepiękna czerwień, nasza bestsellerowa, taka flagowa, więc jeżeli poszukujecie czerwonej pomadki, ale zawsze macie problem z doborem odpowiedniego odcienia tej czerwieni, to to jest strzał w dziesiątkę. To jest odcień, który pasuje kompletnie do każdej urody, do każdych kolorów włosów, oczu. Przepięknie podkreśla, daje taki klasyczny efekt.
Ja się z tym zgadzam i jest to najczęściej sprzedający się kolor właśnie w gamie, a drugim, albo nawet tak samo dobrze sprzedającym jest ten, który mam dzisiaj na ustach, ponieważ jest to odcień 13, czyli właśnie ta bestsellerowa trzynastka.
Też jest bardzo piękny i twarzowy, także wersja typowo na co dzień, jak najbardziej super podkreślająca.
Albo na wyjście.
Okej, to teraz chyba czas na mnie. I co ja mam tutaj?
Co wybierasz?
No może tam obok Ciebie, może teraz sprawdzimy, czy przypadkiem na Ciebie coś.
Ej, czekaj, chronię głowę.
<laughs> Dobra, dało radę.
I co tam masz?
Mam odcień 109, to jest, zobaczcie, taki szampański, dosyć jasny kolor.
Ciekawe, też by się fajnie sprawdził jako cień, ale
Rozświetlacz. No, jestem bardzo ciekawa, to będzie...
ja tak jeszcze tych pomadek nie używałam.
Nie, ja też nie.
Kompletnie.
Jest to wyzwanie dla mnie, też będę robiła to pierwszy raz, także za moment to przetestujemy. Wezmę sobie do tego taki pędzelek właśnie do kremowych rozświetlaczy, on mi się zawsze fajnie sprawdza, więc myślę, że tutaj z tą pomadką będzie podobnie.
Ale też ciągle bazujemy na syntetycznym włosiu, prawda?
Tak, zdecydowanie. Tutaj to tyczy się każdej pomadki. Ok, nabieram sobie małą ilość.
No i wystaw policzek i patrzymy, jak to będzie wyglądać.
Wiesz co, najpierw sobie troszeczkę tak wtłaczam w pędzelek ten odcień, żeby nie zrobić plamy, mieć większą kontrolę. Wklepuję. No.
Ładnie się wtapia, w sensie nie daje takiego efektu zważenia makijażu i jakby ładnie właśnie wtapia się w podkład.
Tak, bardzo ładnie daje efekt takiej delikatnej, subtelnej tafli. Ja bardzo lubię też troszeczkę mocniejsze rozświetlenie, więc myślę, że będę jeszcze sobie, spróbuję sobie po prostu zbudować ten efekt. O, zobacz.
No teraz jest szał.
Wow. No, faktycznie pięknie to wygląda. Powiem Ci, że zaskoczyło mnie to, a jeszcze to, co muszę Wam powiedzieć, to, że moja twarz jest już wcześniej przypudrowana, więc to jest tym bardziej wyzwanie dla nałożenia kremowego produktu, żeby nie zetrzeć gdzieś tego efektu pudru na twarzy. Zazwyczaj raczej kremowe produkty nakładamy na kremowe, żeby one się ładnie stopiły, a tutaj bezproblemowo on sobie dał radę i nie zniszczył mi w żadnym stopniu makijażu, więc powiem Ci, że super.
A wygląda bosko.
Naprawdę jestem zachwycona.
To już ostatni los dla mnie. Dobra, złapałam, także i tutaj mamy piękny różyk, to jest odcień 81. No i adekwatnie do koloru. Nakładam go jako róż.
No to zobaczymy też, jak on wygląda na policzkach. To jest w ogóle bardzo podobny odcień do tej trzynastki, którą Wiktoria ma na ustach, ale ten właśnie, który wylosowała teraz, ma bardziej, właśnie więcej tych różowych pigmentów. Ta trzynastka już delikatnie wpada bardziej w beż, więc obydwa świetnie się sprawdzą też na ustach na co dzień. A zobaczmy, jak w przypadku różu.
Zrobię tak jak Ty z rozświetlaczem, a właściwie cieniem, który potraktowałeś jak rozświetlacz, czyli najpierw wtłoczę sobie po prostu pomadkę właśnie w pędzel, nim przeniosę na twarz.
Właśnie taki sposób aplikacji na pewno sprawia, że mamy łatwość w nakładaniu tego koloru, że na pewno nie zrobimy sobie żadnej plamy na twarzy.
Ogólnie trochę się boję. Dobra, ale nie mam powodu.
No nie, zdecydowanie. Pięknie to wygląda, ale odświeżający jest ten odcień.
No dobra, muszę się przyznać, ja nie jestem fanką różu, ale nałożony w taki sposób, że jest on troszeczkę mokry na dobrą sprawę na twarzy, wygląda przepięknie.
Ale powiem Ci, że teraz sobie tak myślę, że jak przetestowałyśmy te różne pomadki, różne odcienie w różnych miejscach, to tak naprawdę mając taką jedną pomadkę możecie stworzyć ekstra taki monochromatyczny look, nakładając go zarówno na oko, na policzki, na usta. To jest też bardzo, bardzo modny trend Więc myślę, że to jest naprawdę super opcja na stworzenie takiego bardzo efektownego makijażu. Powiem Ci, Wiki, że absolutnie nie rozumiem, dlaczego Ty nie lubisz różu, bo wyglądasz w nim przepięknie. No po prostu tak pięknie podkreśla Twoją urodę, a jeszcze powiem Ci szczerze, że ten odcień momentalnie wydobył Ci też tęczówkę oka, właśnie taką piwno-zieloną. Przepięknie to wygląda.
Dobra, Julka, przekonałaś mnie chyba już w 100% do tego i będę stosowała róż częściej. No dobra, ale poza tym, że te pomadki mają przepiękne kolory i można je stosować we wszystkie miejsca właściwie na twarzy, no to są też niesamowicie trwałe.
No zdecydowanie trwałość to jest jedna z ich najbardziej znaczących cech. Ale to, o czym Wam jeszcze nie wspomniałyśmy, to to, że mimo tej trwałości one też zawierają składniki odżywcze i nawilżające skórę, mianowicie witaminę E oraz olejek z awokado, przez co nie musicie się martwić, że Wasza skóra po takiej pomadce będzie w jakiś sposób odwodniona. Okej, to został nam ostatni los, ale nie bardzo wiem, Wiki, o co tutaj chodzi.
To jest moja podpowiedź dla Ciebie, ponieważ chciałabym, żebyś przypomniała sobie o tym, że nasze pomadki są na tyle trwałe, że można je spokojnie nosić pod maseczką.
No faktycznie, powiem Ci, że to jest świetna rada, dlatego że wielu z Was uwielbia mimo wszystko nosić makijaż ust w obecnym okresie, także myślę, że to jest bardzo cenna wskazówka. No i jak, Wiki, co podobało Ci się najbardziej?
No jak to co? Pomadka jako róż.
No właśnie, zachęcam Was do stosowania produktów w zupełnie inny sposób niż ich konkretne przeznaczenie. Pamiętajcie, że w makijażu artyzm to podstawa.
Do zobaczenia. A, no i zapraszamy Was jeszcze na Beauty News.
Cześć! W dzisiejszym Beauty News pokażę Wam różne konsystencje pomadek płynnych. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od tej matowej, płynnej pomadki, która, jak możecie zobaczyć, ma bardzo płynną konsystencję. Po zastygnięciu staje się nie do ruszenia, a jej wykończenie zostaje matowe. I zupełnie inną konsystencję, jak możecie zobaczyć, ma błyszczyk. On jest bardziej półtransparentny, daje delikatny kolorek, rozświetlenie. Często takie produkty mają też właściwości nawilżające nasze usta i dają taki efekt powiększenia. I produktem, który właściwie łączy te dwa typy pomadek płynnych, matową, zastygającą i błyszczyk, jest ta pomadka winylowa. To jest moim zdaniem absolutny hit, ponieważ pomadki te dają bardzo ładne krycie, dodatkowo dają efekt powiększenia, takiego optycznego powiększenia ust oraz nawilżenia.